Witam w kolejnym piątym odcinku serii B. Ta część zatytułowana jest Czujniki. Jest to drugi z trzech pododcinków pod tytułem Czujnik położenia i czujnik światła. Ja nazywam się Sławek i prowadzę stronę uczymy się kodować kropka p l oraz kanał na YouTube o takim samym tytule. Kurs ten dotyczy programowania urządzeń mobilnych firmy Apple, używając języka Swift. Omawiany odcinek opowiada o wbudowanych w urządzenie czujnikach, czyli żyroskopie, akcelerometrze, czujnika światła, Touch I D, barometrze. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o akcelerometrze i żyroskopie, a w tym, tak jak powiedziałem na początku, porozmawiamy o czujniku położenia i czujniku światła. Czujnik położenia, tak jak widzicie na tej grafice, umiejscowiony jest mniej więcej w lewym górnym rogu naszego telefonu, mniej więcej w tym miejscu. Czujnik ten, jego zadaniem takim głównym jest zbadanie, w jakiej odległości znajduje się telefon względem użytkownika, czy jest blisko, czy daleko. Nie mierzy jednak tej wartości, tej odległości. W tym momencie jest on wykorzystywany, aby na przykład użytkownik nieświadomie nie, przykład, nie rozłączył się podczas wykonywania połączenia. Czyli demonstracyjnie można powiedzieć, że jak telefon przybliżymy do naszej twarzy, to czujnik wyczuje, że jesteśmy bardzo blisko obiektu i ten ekran nam wygasi. Natomiast jeżeli telefon bierzemy i odsuniemy od siebie, to ekran natychmiast się uaktywni. Po to właśnie, żeby przez przypadek nie rozłączyć naszego połączenia. Kolejnym czujnikiem wbudowanym w urządzenie jest czujnik światła. Czujnik światła też mniej więcej jest w tym samym, w tej samej pozycji, w tym samym miejscu. I czujnik, jego głównym zadaniem jest zbadanie poziomu natężenia światła wokół słuchawki. Jeśli światło jest intensywne, to spowoduje to rozjaśnienie ekranu. Jeśli natomiast jest mało intensywne, to ekran się przyciemni. W ustawieniach oczywiście możemy zmienić, czy będziemy tą regulację przeprowadzać ręcznie, czy ma za nas to robić czujnik. Tak jak tutaj na tej grafice widać, w ustawieniach jest tu przedstawiona opcja Auto Brightness. Możemy ją zdeaktywować, a tym suwakiem zmieniać natężenie światła.
Jakie są uwagi dla programistów? Gdybyśmy chcieli używać w naszych aplikacji tych dwóch czujników. Aby ich użyć, należy wykorzystać klasę U I Device z frameworka U I Kit. Będziemy mówić o tym w dalszej, w dalszej serii. I to by było na tyle, jeśli chodzi właśnie o ten odcinek. Zachęcam Was do dyskusji, do komentarzy. Czy ta formuła prowadzenia lekcji Wam się podoba, czy wprowadzić jakieś zmiany? Proszę o komentarze. Trzymajcie się, hej!